Ja patrzę i kurde, spróbuję zobaczyć, jaki był wynik, bo chuligansi nadrabiali tą kolejkę z Medeksy, nie? 20:20, ale jeszcze... Poszła zapka?
Mhm, przyjęli już.
A, dobra.
Dobra, jazda z kurwami.
Troje.
To są chłopaki z Rzydzewia.
Nieważne skąd, trzeba ich jebnąć, tyle.
Tu, tu, tu.
Dobra, gramy.
Tak, gramy.
O, nie pogramy.
Zaraz, już się gubią.
Sorry.
Nie, nie mogę teraz. <laughs> Nie odetkałem kibla. Nie dało się.
O Jezu.
Przesrany.
No twardo było, mówisz.
Dobra piła.
Ajajaj.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze idzie, dobrze idzie.
Wysoko.
Oczko ma.
Dostanę na ciebie oczko.
Lepiej.
Oj. Gonię tego turbana tu.
Dobrze.
Oj, oj.
No teraz już uważaj, nie? Cały mecz jeszcze.
Chodźcie wyżej. Uważajcie koło od razu. Z pierwszej.
Podam krótko i do kubu.
No szybko.
Brawo.
Środek art.
O kurwa mać. Co to za pytanie było?
Bramkarz musi... Nie wiem, co to kurwa z nimi odbiera.
Mogę wziąć 9.
Umówmy się, bo jest chaos na razie.
Mogę dziewiątkę, dziewiątkę.
Ej, jeden do słupka, jeden do słupka.
9-7 biega.
Mam dużego.
Dobra, masz wejść.
13 dalej. 9-7 oczko.
Dobrze. Ekstra.
No, o, kurde, blaszka.
Dawaj, dawaj.
Kurde blaszka.
Od linii, od linii, od linii.
Niech tu dunder świśnie.
O, ci więcej próbują tych kubu na pewno, więc uważajcie.
Takich rules nie podawaj, kurwa.
O, to...
To chciałem do ciebie na krótko od razu.
Dobra?
No.
Brawo. Brawo. Brawo.
Dobra, kurwa, kibel odetka, a nie mordy drzew.
Ja pierdolę.
Dobra, skupmy się, te rozegranie.
Dlatego kot się przyczepił do niego.
Skupmy się, skupmy się.
Gramy.
0-0 jest, 0-0 jest. Idziemy po kolejną. Dawać. Uważajcie na kubu.
Długa uwaga.
Uważajcie.
Dobra. Luz. Dawajcie, podejdźmy.
Mnie tam wyklepią trochę. I tu już dojazd musi.
Ten pressing przydałoby się naprawić.
Pali.
Chyba pressing.
Palił, palił.
Co, siwej po linii, czy
No, do siwego i po linii możecie dać coś.
Albo do mnie możesz do mnie.
Albo tarczą, obojętnie.
Ma siwego mata go tam.
I zakręcona. O kurwa.
No dawałem.
<laughs> Widziałem. O!
Patrz, patrz, patrz. A, byś puścił mnie Łukasz teraz.
Będę jebać chyba już.
Ten bramkarz kurwa taki mniej pewniejszy niż ten.
Uważaj, gramy.
Pula wykurwił.
Kryj podaje.
Teraz możemy śmiało grać piątką obrońców.
Pany, no uważajcie, bo oni będą cały czas pizgać te kubu.
Muszę się pokazać, bo ich to jest w chuj.
Super. Szubuś? Albo nie?
Do końca jebaj to.
Jaka ta gra jest popierdolona, kurwa.
No to masz woleje, wiesz? Musiałbyś mieć woleje dodane.
A nie ma tego i tego, wiesz.
Zajeb mu pod ladę, kurwa.
Próbuj ją do ziemi gasić może.
97 strzał, on tu łapie z 3 metrów.
To jest zepsuta gra.
Na precyzyjnym wykończeniu waleje są fajne.
Próbuj ją do ziemi gasić może następnym razem. Brawo.
Strzel wrzutką, kurwa.
Przeze mnie, przeze mnie.
Dobrze się przyznałeś do winy, Łukasz.
No, że to przez ciebie wszystko.
No wiem.
Gramy, dawać.
Dobra.
Dobra.
Myślę, bo to tylko 1-0, spokojnie.
No spróbujcie coś.
Dobra, mogę podejść, bo tam blisko.
Bezpośrednia czy na krótko?
Dałem, bo tam za gęsto macie.
Dobra.
Roles tak się ustaw, żebym mógł ci zgrać.
Piękna piłeczka! Kurwa.
Musisz bliżej do mnie może podejść następny raz. No tak ten.
Mówcie, że Rzutę, żebym nie marnował czasu.
Ci nie poda. Nie no, wtedy ściągasz obrońców, też dobrze.
Prawie.
Uważajcie na QW znowu.
Długi uciekł.
Kurwa, musicie pany pilnować.
Tego, co tam
Nie może nam uciekać, tak. Gramy na piątkę obrońców, pamiętajcie.
No, oni są groźni.
Był lepszy, by to by jeszcze by podał, to brama tam była.
No.
Tam wystarczył podkręt poddać.
Kupmy się, bo oni w ofensywie są lepsi od tamtych.
Bramka.
Zyga!
O,
Ja
To nie ja, mnie by ogólnie nie czytało, kurwa.
Y.
Dobra, gramy. Dawaj, 0-0.
Nic się nie stało, no.
Nie wiem, co to było.
O,
To jest za bardzo.
Jeszcze.
w lewy X, kurwa.
Idę do tego siwy, trzymaj linię.
Dobra.
Linię, linię, linię.
Pierdolę, kurwa.
Halo. Czekaj, kozako dałem.
Tapczan chyba znowu do ciebie, albo nie.
Mhm, dobrze.
Kurwa. Zdążyłem zmienić, bo zauważyłem, że poleciałeś, kurwa.
Nie doleciało nawet.
Środek.
Jeszcze raz.
Jest długo.
Chan.
Sorry, tam fajnie wybiegał.
Czekałem na podankę na ścianę stałem.
O jebany z pierwszy, kurwa.
Kurwa, akurat wytrzymałem, jaką podanie dał.
A to fajnie wybiegał.
Oj, kurwa.
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Stroną musimy.
To już się ten, po czasie przewidywalne robi pan, on już będą was trzymać tam.
Ja czekam, aż ktoś wybiegnie w końcu.
No i też na to czekają.
Jeszcze raz. Może dać.
Tam podanie było do Arta.
Grajmy, cofajmy do SPK-ów tą piłę.
Nie wiem,
No, tam
Nie gramy, w ogóle z pierwszej nie gramy.
Esio chce dośrodkowywać, ja nie wiem, co chce zrobić. Musimy podawać do tego, co ma podania, a nie.
Gdzie to było?
Sorry, ale mnie w ogóle kurwa nie czytało do tej piłki. Już nawet wiesz, z trójkątem wyszłem i spamowałem tym, kółkiem. I ni chuja.
Bramka jakaś z dupy weszła.
No mówię to kurwa, jak wiesz, że QW leci, to ci nie szczyta dobrze bramkarza.
Nawet wygramy to.
Ja tam, kurwa, mogłem w sumie tam biec, ale jak ty tam stałeś, no myślałem, że wiesz, że leci do ciebie ta piłka.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Ale wiesz co, też byłem przekonany, że ją złapię.
Jeszcze taki mały knajder tam biegł.
Gramy. Dobra, gramy, pany. Pójdź tą bramką.
Pierwsza, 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 pierwsza.
Grałem z pierwszej, kurwa, a nie klikam i to.
Daleko byłem teraz.
Kuba Timento, bum.
Sorry, spróbowałem.
Fajnie, że w bramce.
Co?
Mówię, że bramkarz to za bramką, kurwa. Trzymał ręce.
Dobry pres, super.
Linia.
No nasza piła, dawać. Nasza, nasza.
Tak jest.
Jeszcze.
To podawałem, no.
Wysoko, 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 wysoko.
Mhm.
Dobra, dawaj, dawaj, dzik.
Presować to diabła ich.
Środek?
Długo.
No, mnie nie sczytało teraz. Wracamy, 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 wracamy.
Dobra.
Pierwsza uwaga. Brawo, Kosa, super. Dziewiątkę trzymam tego, co podbiegnie na krótko.
Mam tego wysokiego czarnego.
Tu na środku gość sam. Dobra.
Weźcie tego, dobra, to ja idę na drugi.
Dajcie drugiego, no. A, siwego ściągnąłem do niego.
O.
Zakręcona?
Dobre, dobre było.
Uważaj wahadło, ten.
Musicie stać na nich.
Nie, kurwa, dla mnie.
Szalony byłby.
Często.
No i chuj.
Spokojnie.
No niestety.
A ja myślałem, że Kozako dobrał tam był przy akcji, kurwa.
Poskocz w dobrym momencie, tylko to nie tak jak wczoraj.
To obok muru ci przeleciało wczoraj.
Przesuń mu to może na krótki ten murek i podskocz.
No to kurwa, wszyscy w murze stoimy i chuj.
Masz, dobra.
Trzeba, trzeba, trzeba. No, za szybko. O jebany znowu to czyta.
Nie podaję tego.
No, mam czarnego, wysokiego. Mali niech w ogóle stąd wyjdą najlepiej.
Zona 16 się będą przesuwać na piłę.
Dobrze.
Zobacz, podjebał. Ekstra się.
Kurwa, nie widziałem go. Co jest? Ty co jest?
Faul, faul, faul dał. Uwaga na szybko.
Mur. Trzymaj tam dół tego rules i uważaj oczka na tego długiego, na długim.
Mhm.
Wbiegasz, kozaku, uważaj, żebyś nie sfaulował na żółtą.
Biegał ścianę, kół.
No łatwo.
Nie wiem, jak w ogóle przeszło.
Kurwa, no do środka. No i chuj. Brawo.
Jest? Dobra.
No dobrze.
Kurwa, przepchnął mnie. Dobra.
Kurwa mać.
Poczekaj, zdajmy na krótko, co z wrzutą?
Wrzucić czy co?
No tak, no, na kosę i kosa z grania do Rulesa.
Dobra.
To co najczęściej przychodzi.
Łaj, kurwa, dobra.
Teraz mogę dać na bramkarza.
No bo on to odpierdala tak dziwnie.
Wrzucać? Na ciebie kosa?
A, bo tu karły stoją, dawaj.
Mówcie, co robicie, bo
Ja się będę bramkarza pchał, no.
Wrzucam, wrzucam, wrzucam.
Tak,
No, ale do skocz!
Kurwa, że on tam głowy nie wsadził.
Kurwa,
Ale taka dobra by była.
Taka piła, kurwa.
Następnym razem możemy się z ruletką próbować tam pchać, kurwa, ty dasz taką po prostu.
Wysoko, wysoko.
Ja myślałem właśnie, że wiesz, na krótkim ją już ściągnę, ale nie, przeleciała nade mną.
Mhm.
Jak to tyłem podał? Dobrze.
Dawaj, dawaj. Siądźmy na nich, kurwa.
Ja pierdolę, nie wiem, to po prostu.
Brawo.
Dobrze.
Kurwa, zanim on się rozpędzi, to już jest kurwa parę metrów za mną. Czarnego mam. Wyjdźcie mi z szesnastki, bo oni na szesnastkę zbiegają.
Mam go, mam go.
Dżajcie wbieg tam ktoś. Na długi.
Ja mam długiego.
Może, bo będzie zbiegał. No.
Dobrze.
Dobra, ja wezmę tego, weź siwy tamtego.
Znowu zbiega na krótko, będzie musiał. Ekstra.
Kurwa no.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jeszcze,
dobrze,
Dobrze, chodź Rules na ten. A nie, bo ty masz nogę.
Nie, nie.
Podejrzewam, jestem metr od ciebie, no to nie zdążę ci z pierwszej.
No, na krótko, na krótko. Gotowi?
Jeszcze podałeś.
Jeden tył.
Gram.
Grywam.
Dobra.
Aj,
Palone chyba. Nie.
Nie.
Kurwa, no to no nie dobra, kurwa.
Ach,
Kurwa, jakieś niestabilne połączenie.
Kopnij tą głową mocniej, kurwa.
Dobre było teraz.
Siądźmy na nich tą końcówkę.
Pepa.
A, Tapczan.
Brawo.
Pójdź tą trzynastkę, ja mogę.
Kubak, w razie jakbym przejął, to spierdalaj.
Mhm.
Uważać.
Ojej.
Łapię.
Zobacz, jak go zwolniło, kurwa, co za pojebana gra jest.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, co to ma być.
Dobra. W końcu jakaś piła, dobra.
Łapią.
No jebłem na pewną pizdę. Nie mogę nic więcej.
Dobra.
Dawać panu 8-5.
Nasze?
<laughs> No kopa w jaja zszedł.
Dawać.
Za kierunek pany to jest.
Panie.
Ostatni, ostatni. Dobra.
Kurwa, nie spalił?
Palony.
Powinien spalić.
No jak da... Zróbmy jakąś akcję.
Ostatnia.
Ile?
Trzy minuty doliczył.
Tapczan.
No ale mnie to kurwa wyjebawcze.
Nie możesz tak schodzić oczko do tego, bo cała gruba wolna.
No, dawaj, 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 dawaj.
No ale mnie tak kurwa.
Okej.
Gramy, gramy już.
Dobre, dobre, dobre.
Nie.
To jest kurwa przesada dzisiaj.
Weź.
Ale to widać, że tak krótkim stoi przecież.
Pierdolę, no.
Nie wiem.
A, czekaj, bo trzeba kurwa ten dalej.
<laughs> Znowu kurwa.
Pierdolę, to jest.
Pamiętam, jak na początku ktoś mówił, że nie będzie tak dużo remisów, przecież nie ma co się przejmować, że będziemy długo siedzieć.
To tą najniższą miał.
U nas koza, Siwski znowu.
Ja znowu, ja.
A u nich? Bąbelek jakiś, kurwa.
No, ładny z niego bąbelek. No dobra, to kto biega?
Ja się z tobą kurwa zmierzę, dawaj. Siedzisz.
Chodź. Chodź tu, kurwa. Do linii.
Tak ja pewnie samobuja strzelam.
Oni czy
O, United przegrywa, zobacz.
Dobry poszedł.
Czy się bawimy w berka?
No ale przecież mnie nie klepniesz, to jak?
To ty, to ty jesteś berkiem.
No, ale wystarczy, że się dotknę.
To ty jesteś berkiem.
A żeby dotknąć, to musiał złapać, kurwa.
<laughs> Bo jestem najwolniejszy.
<laughs>
To czekaj, czyciu babkę.
No, zligałem z berkiem, tak?
No dawaj zyga. Spierdalajcie zyga.
Gdzie jesteś?
<laughs>
<laughs> Uciekaj, kurwa. O, tapczan, berek. Tapczan
Tak, jeszcze go wyruchaj w dupę, no.
Chuja tam się nie rusza.
Vendetta przegrała
Subuś,
Ty, oni wyszli.
pierwszy mecz.
Subuś, Subuś, kurwa.
Puśćka wyjebało.
Co ty robisz?
Tej.
Manualnie podaj.
Kurwa.
Co ty robisz? Dobra, ja trzymam piłkę.
Co ty robisz, kurwa?
A pierdolę.
Dobra, ja się cofnę.
Sam nie biegł.
Nie możesz podań robić ani nic.
No.
No to już za późno.
Polish Ninjas wygrali z Vendettą 2-1.
Tapczan
No co by się sam wpierdolił samobója?
Wszystko by jebło na łeb i na szyję.
Kurwa, kiedyś można takie fajne kółeczka było robić, a teraz nie można. Pojebana ta gra jest. Zyga, gdzie ty biegniesz? Tu, chodź od linii. O.
No, 3, 4.
No kurwa, ale najpierw startował, <laughs> potem Rip powiedział. Zobacz, kurwa, jako prędkość.
O, dobra, udało ci się.
<laughs> Kurwa, jaki oszust jebany. Dobra, mój ciężarówek spuścisz.
Berek.
Sprinty. Czekaj, kurwa, gdzie tu jakiś są? O, tutaj jest. Berek. <laughs> Kosa jest Berek.
Oni się kurwa, oni się bawić nie potrafią.
Powinniśmy tak wbiegać w kółko, taki rój zrobić. Dookoła sędziego chodźcie.
No my ogólnie się utrzymamy chyba na pierwszym miejscu.
Ile kosy wyruchać.
Tak mi się wydaje.
Dwa mecze powinniśmy wygrać.
No.
4.
Zdecydowanie.
Zobaczcie, przenikam przez sędziego, zobaczcie. Teraz będę sędzią, patrzcie. Cyk. <laughs> Jestem sędzią, kurwa.
No właśnie, Zyga.
Co?
Nie wiem, czy widziałeś, ale jaki był wynik w poprzednim meczu?
W dupę.
Jak w dupę.
Wrzucisz Michał na VPG też? Wyniki
0-0 było, nie?
No ale 0-0 to jak przegrana.
Tam tylko trzeba linki.
To już jest czwarte czyste konto w tym sezonie, nie?
No dobra, kurwa, jak będę w Gdańsku, to ci kupię.
Miał, chyba że masz ten, chyba że masz link do tego Masz link do tych streamów teraz? Co zrobiłeś?
Tak, mam.
To podaj ta na VPG wpiszę.
Ja bym powiedział, że 5, bo tam jedno nie miałem wpływu.
To na tego VPL-a jak tam potem dasz radę.
<laughs> Przypomniał, że mimo, że jeszcze czyste konto specjalnie to wyjebał.
Zrób. Dobra.
Dobra, pane, to ja spierdalam. Spierdalam spać. Na razie.
Zyga legenda rzutów karnych i chuj.
Cześć.
<laughs> Był jakiś karny? Czy mnie coś ominęło, kurwa?
<laughs>